Oni muszą gdzieś tu być. Bo to wysokość musi jeszcze być.
No itemy tu leżą.
Właśnie.
W jaskini? Bo tu by ci strefa
Ta.
A jak, kurwa.
pasowała. Patrz.
No to murować chuj, macie coś do budowania?
Oni nie wchodzimy tam?
Nie, zamurujmy ich po prostu.
Wejdziemy tam i po prostu ich... Co ten debil zrobił?
Gdzie mi ucieka? Łe.
Oni biją przez ścianę.
<laughs> Go tam leje.
Bij, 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 complete, no bij, bij, bij. Uważaj, bo się bije też.
Bij tego sało, śmiecia.
No Sabo już jest low, leży praktycznie.
Ty kurwa, ja... Co jest? Konsola mnie zabiła. Ja pierdolę.
Dobij go complete.
<laughs> Kurwa.
Dlaczego mnie...
Bo on konsolą zabija, kurwa.
No nie mi. Spinać już.
Nie wiem, kurwa, oni są pojebani.
O.